Mniejsze S M G.
Nie wiem, ja na głównej broni mam zawsze obrzyna, bo mam kartę, że jak strzelam z obrzyna, to się trochę leczę, nie?
A to by mu... pięćset miedziaków i dziesięć punktów, proste.
Ukończ za poziom wszystkimi czyścicielami. To powinno się udać. Zdobądź dostęp do zbrojowni na posterunku policji. Horda jest tu coraz bardziej agresywna. Pancerz antyterrorystów miał chronić przed pociskami, nie robalami. Takich robaczywych trudniej zabić. No, fantastycznie. Co my tu mamy? Odporność na obrażenia i pięć punktów zdrowia.
No i mam zagwozdkę.
Szybkość przeładowywania. Nóż.
dwadzieścia pięć procent do magazynka, dwadzieścia procent do skuteczności leczenia, czy gdy korzystasz z medycznego akcesorium i jego cel zyskuje dodatkowo dwadzieścia punktów zdrowia w ciągu trzydziestu sekund. To jest dobre.
Mm. Sobie wezmę to.
Chyba wezmę ten kompres. Pytanie brzmi, czy będę miał was czym leczyć, ale chyba tak.
No kupisz w razie czego w skrzynce. Jest tu skrzynia na tym? Na ścianie? Nie ma. O, słaba ta kryjówka.
Nie widzę.
Je, jest, dobra, jest, jest, jest.
A jest, jest.
Rover two, Bob Dereski was on duty.
Cztery ładunki, to każdy po razie.
The armory is coded to his handprint.
O!
You need to find him.
A A dwanaście?
O!
Comms have been dark since the attack, and we all know what that
Nie strzelałem jeszcze z tego.
To też nie.
usually means.
Kusi mnie trochę.
Good luck out there. Coach out.
No nie. A jakie to ma naboje? A to ma ten, to jest strzelba. To jest strzelba, panowie.
Hmm.
Bo to ma naboje jak obrzyn.
O, fajne.
I to tak szybko strzela?
No.
Spoko.
Kurczę. Ale to sto czterdzieści pięć naboi tylko mam. Kto we mnie ładuje?
I to z amunicji do strzelby korzysta?
Tak.
Ty, fajne to. Ile masz ammo?
dwanaście i sto trzydzieści.
Ja mam sto czterdzieści... To szybko... Ja... To jest fajne, ale bałbym się, że wiecie, że wyprztykacie się z ammo. Bardzo szybko.
Tak może być. Zaryzykuję.
Ja sobie biorę kolbę taktyczną. Jeszcze jedne proszki.
siedemdziesiąt pięć procent do szybkości zmiany broni? Eee. dziesięć procent do obrażeń po trafieniu w słaby punkt.
Celownika nie biorę.
Celownika też nie biorę.
Nieprzydatny jest.
Szybkość zmiany broni, czy to mi jest aż tak bardzo potrzebne?
No i tyle co biorę, szczerze mówiąc.
Chyba biorę tą apteczkę lepszą, biorę ten, biorę koktajl, koktajl
A jeszcze nie wiem, czy naboje może sobie dokupię.
Damn, I'm aching all over.
Mołotowa.
A, mam full.
But I'm still fitter than I was in my twenties.
Dobra, ja mam ciężki karabin plus obrzyna, jak coś.
To damy radę.
Ja z Desert Eagle'a głównie strzelam. S M G zostawię na czarną godzinę.
Go.
Still no contact with Bob or any of the others at the station. Expect the worst.
O, ty, pancerny jakiś. Plecy.
No to właśnie ci antyterroryści. Głowę strzelaj. Kto już alarm uruchomił? Dobra.
Thank you for playing. Who the fuck shot me?
Dobra,
Nie, nie, idziemy, idziemy, idziemy. Poszukaj Boba na posterunku.
Boba.
<laughs> Boba.
Ale ich tu jest.
a, bo z prawej strony wchodzą w garażu.
Przeładowuję. Niestety przeładowanie mam strasznie długie teraz.
Zbliża się horda.
A no, za trzy minuty.
Co to jest w ogóle? Policja, no to idziemy na policję. Szukamy Boba.
Gniazdo. O, o.
<laughs> Uruchomiłem.
Rura.
Tak?
Kurna, głupi antyterroryści. Jakie te kurna są wytrzymałe dziady.
I thought you were use that.
Faktycznie. O!
No sprawa. Jeden strzał, jeden strzał, jeden strzał w głowę, żeby zdjąć mu ten hełm, i drugi strzał w głowę, żeby go położyć.
Antyterroryści? Dobra, tu są pryszcze.
To samo dzieci.
O, przytulił mnie, przytulił mnie. Evangelo, pomóż!
Tak.
Czekaj, plecy masz.
Głupi bot.
Tutaj w tym pomieszczeniu ale was jest.
No tam będą pryszcze.
O, maczeta.
Bo nitka idzie w tamtą stronę, nie wiem.
Losowa karta.
Granatę. I skrzyneczkę. Co w skrzyneczce?
Well, that was fun.
Zdrowie, panowie.
Wydłużona lufa. Zasięg. A, to samo.
Dobra, poczekajcie. Dajcie im...
Można łyknąć.
To co?
Tam gra...
Rozwalamy?
Tam granat leciał.
Nie, nie, jeszcze nie. Coś wzięliście, tylko wydłużą.
A tutaj są, tutaj są, tutaj są drzwi jakieś.
Dobra, rozwalać?
Tylko pytanie brzmi, czy jakie rozwalimy?
Tak.
Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj!
Za późno.
Too late.
Tam są drzwi jakieś, które można otworzyć, tylko nie wiem, czy są na rzekę.
Well, it wasn't like this last week.
Tam jest safe house.
Następny jest po drugiej stronie.
How do you do?
O to, o to mi chodzi.
We're not gonna be able to find that guy until we deal with these things.
Tu, tu, tu.
Ej.
What's that?
A, te są... O Jezu, skoczył na mnie. O.
Gdzie jesteś?
Ja w łazience po drugiej stronie pryszcze niższe. Dobra. Tam kasa jest.
Chodźcie do mnie na chwilę.
Jak my idziemy dalej?
Te drzwi otwórzmy. Zobaczmy, co tu jest.
Które?
Które drzwi?
To tutaj.
O Jezu, ten na początku samym.
Można...
No my Boba szukamy, nie? Ciekawe, gdzie Bob się zamknął.
Revolver.
Magnum.
Nie wiem, za to wiem, że coś tu jest większego musi być chyba.
Tu masz Magnum.
Trzeba iść...
Jak lubisz pistolety.
Ale wolę Desert Eagle'a, wiesz?
Trzeba iść na dół, bo tam jest ten, nitka prowadzi.
Mhm.
Tak jak jest safe house, tylko poniżej.
Tutaj coś, coś grubego tu jest, tylko nie wiem gdzie. A, tam jest policjant na dole.
Dobra, idziemy na dół?
Czemu?
Mhm.
Dobra. Jest plecy od razu.
Za mną. Właśnie.
I'm ready. You ready? Let's kick ass! In the head!
O.
Tam, tam jest jakaś wyrwa i tutaj są jakieś fanty.
Mm, toporek.
Amunicja.
I'll take this.
Dla mnie.
Ktoś chce toporek?
A K czterdzieści siedem, jakby ktoś chciał.
Tutaj są... Purchawy są tutaj. Ja chcę.
Tylko jest z tym niestety. O.
O, skrzyneczka. Potrzeba zestawu narzędzi. Minigun.
O shit, to jest zamiast tego, to nie.
Be needing this.
Ja mam narzędzia, gdzie?
Petardy jeszcze ewentualnie.
Rover two, do you read?
You see it? Minigun here.
Unusually large numbers of Ridden approaching your location.
Idę.
See that? Minigun.
I purchawy są do zniszczenia.
Jeszcze nie niż.
O, tam jest druga skrzyneczka. Chodzi za
O, o.
Kto to zrobił?
Nie, to przybyła horda.
No i co ja mam z tym minigunem teraz zrobić?
Nic. Chodź Łukaszek do nas, gdzie leci? Gdzie tam poszedłem?
Patrzę, co tu jest. Jest karabin.
Reloading.
To ja ustawiam to tu.
Ciężki.
Tu gdzie gasior stoi.
My tu mamy ten. Nie, nie trzeba było stawiać tego miniguna. To było gorsze.
Ale no strzelać chcę.
No to
Oj tam, oj tam. Dobra, prawa czysta. Oni i tak przyjdą z tej strony pewnie, jak odpalicie.
Idę zobaczyć, co tam za fanty leży. A, do S M G?
Swoją drogą, jak bierzecie takie rzeczy jak pałkę czy topór, to on wchodzi za pierwszą broń normalnie?
Tak.
Nie, za tą ręczną.
Nie, to lipa.
Nie. Pałka wchodzi za pierwszą...
Za ręczną.
Nie, za pałka wchodzi za pierwszą broń. Czyli tak jak ja mam teraz Desert Eagle'a, jakbym wziął pałkę, to miałbym pałkę.
Ja mam pod jedynką karabin? Nie.
Tak, na sto procent.
Desert Eagle to nie jest pierwsza broń, to jest broń boczna.
Znaczy, a, okej, dobra.
Dobra, no masz dwie bronie, powiem tak.
No za broń boczną wchodzi.
Za drugą.
Nie wchodzi jako ręczne bicie, tylko normalnie za broń wchodzi, tak?
Tak, tak, za broń.
Karabin szturmowy całkiem fajny tutaj leży.
No. Dobra, idę do was.
I M dwieście czterdzieści dziewięć jest też całkiem spoko.
Tu się zbierają swoją drogą, takie jakbyście, jak spojrzycie w, na zewnątrz.
Ale ja tego nie chcę.
Tak?
Ja bym w nich rzucił, wiesz? Tak sobie.
Nie, nie ma co. I tak horda przyjdzie za dwie minuty. To co, niszczymy?
Moment, jeszcze zobaczę amunicję.
To może wombo combo, Horda i T.
I'll take it.
I niszczę.
Idę do was.
A, bo my nie znaleźliśmy wszystkich tych. Tutaj trzeba. Okej.
Boba jeszcze nie znaleźliśmy.
Co? Niszczymy?
Tak.
No dawaj.
Not done yet!
Główne gniazdo niszczę.
Well, that...
Tam coś jest.
Well, I found bits of Bob.
Noga.
To chyba Bob.
Albo jego część.
Znaczy, no część Boba.
Noga. <laughs>
Ramię Boba musimy znaleźć. Było ramię?
No dobra, idziemy na zewnątrz, nie?
U. Trafiłem w hełm.
Chyba tak.
Well, let's do this!
Hey, worm faces!
Ułatwiłem wam zadanie.
Pucker up! Walker! I thought you were trained to use that. Ugh, something stinks. And for once, it's not the Ridden.
No.
Co to było? Skoczył na niego. No dobra.
Poczek.
O! Przestań. Proponuję się w jakieś lepsze miejsce. Przenieść.
To znaczy co? No trzeba iść dalej.
Na przykład do chałupy. W chałupie coś jest.
Patrol is reporting a large pack of Ridden heading to the station. Whatever else, you need to secure the armory.
Policja.
I need a weapon in every able-bodied person's hands.
Proszę bardzo, deklaracyjna.
Boże, te flaki tu dźwięki wydają.
O, tu jest gniazdo.
Jest tam dalej, no, na, na górze.
A no, jest. O.
Dobra, nie ma na co czekać.
I w środku coś jest.
You're making a lot of noise out there. Going to bring the Ridden right to you.
Mhm. W środku niszczyłeś?
Nie?
A, na zewnątrz jest. Na ścianie.
Proponuję się, proponuję się testować.
Chodź z desertem tutaj. Wyjdź z desertem tam, strąć. Za oknem.
Poczekaj, ja to zniszczę. A nie, no. Za daleko. Muszę tam iść.
Nie, zniszczyłeś jedno.
Ale dużo, że tak powiem, musiałem poświęcić.
To desertem niech strzeli.
Gdzie?
Na zewnątrz.
No tam na górze.
Zostaw.
Dobra, drugi. Dobra.
Only two pods left!
Jeszcze jeden.
Co?
No.
Today keeps getting better and better.
Biorę gaz.
That'll do.
Idziemy za żyłą, nie?
That's a big no for me.
A, tu jest, okej. Dobra, ja to zniszczę. Nie marnuj ammo.
To do środka? Chyba.
Everyone's still in one piece?
Ja idę z tą butlą, nie? Jak coś.
Tutaj jest gniazdo. To nie wiem, tu się okopujemy?
Czekaj.
Coś za mną idzie. Ja z tą butlą biegać tak nie mogę. No tu się chyba, bo tu trzeba grzyba zniszczyć. To co, butlę?
No, to postaw butlę przy drzwiach.
Masz.
To co? Walę. Trzy,
I don't think I'll eat for a week after that.
O, głowa.
Christ on a cracker.
Głowa Boba.
Głowa Boba?
How many pieces is he in?
Ta. Głowa Boba.
Ale cisza jest jakaś straszna, to biorę butlę dalej.
To jest?
No, szukamy. Potrzebujemy ramienia Boba.
A co, co, palce jego są nam potrzebne?
Może jakieś drzwi będziemy musieli otworzyć.
Let's do this. Shoot it in the head.
Tu jest skrzynka z pilsami, zaraz wam zapinguję.
That usually works, right?
Found a flashbang.
Tu.
Never have enough ammo.
Ja mam dwa, nie mogę wziąć. Ale amunicję z chęcią bym wziął.
Reloading!
Medkit.
Mine now.
I tutaj są drzwi.
To zniszczyłeś.
Hey, I think they like me a little too much.
Nie chciałbym rzucać tej butli na razie.
Skrzyneczka.
There's too many to fight them all. Remember, securing the armory is your primary objective. We need those weapons.
Walą drzwi, uwaga.
O, dobra, ja pod te drzwi rzucam. Jest tu druga butla. Otworzę i będę uciekał. Wysadź to ktoś. Dobra.
Holy shit!
Ja to zombie.
Reloading here!
Dobra, chyba przeżyliśmy.
Nie no, jeśli chodzi o wytrzymałość, to nie jest źle.
Amunicję do tych shotgunów zabrali wszystko.
No nie, leży tam w środku.
Gdzie?
Nie, ja wziąłem.
Yeah, and don't come back, you hear?
Take it! I'm good.
Myślicie, że na górę? O, rzucił, no.
O, rzucił.
Właśnie miałem mówić. Kurczę, mam problem z celowaniem w te drabiny. O, dobra.
Dobra, już widzę ostatni.
Ale co, rękę Boba znalazłeś?
Osta- ostatni hive widzę.
Nie, gniazdo.
Uh, no.
Polecam.
Come on, Holly!
Muzyka się zmieniła.
Take this ammo. Ammo.
Tam są pryszcze.
You did pass basic training, didn't you, Walker?
Tu jest gniazdo główne.
With all that noise you've been making, you brought every
Dobra, zniszczyłem.
Wiecie, co mnie zastanawia? Bo jeszcze się bydlak taki wielki nie pojawił żaden.
area down on you.
Nie mów hop.
Tak.
O!
O, horda. Tak, jedna ściana lewa. Nie rozbijałem.
Gąsia.
Down, blow it fucking head.
Uh-uh.
Gdzie wy jesteście wszyscy?
Ja jestem, ja jestem tutaj.
O, dobra, no.
O, o.
Też wchodzę tam. Tu łatwiej będzie się bronić.
Gąsia, pomocy.
Oh, sorry. My bad. Need ammo.
Kolejny alarm.
Idzie byta, nie będę go.
Gdzie?
I'm out.
Słyszałem gdzieś.
O, idzie. Tak.
Incoming.
Kolumna.
O Boże, dobre to było. O, a tu se gość przy ścianie stoi.
All in one piece? Good.
Chociaż zobaczcie go po prostu.
Let's get back on track.
Jak śmiesznie. Widzicie tam? Cyk, pyk. <laughs>
Walker. I thought you were trained to use that.
Here.
Jest to coś w tej chałupie więcej?
Trzeba ten, pryszcze odnaleźć, ale pryszcze są gdzieś na górze.
Tutaj masz ammo do shotguna.
Gdzie? O, widzę, dobra.
A tutaj macie do tego, do karabinu. Do karabinu.
Great. Just what my life was missing.
Dobra, nie pieś się z tym tak.
To mam naboi.
O, shit.
Gruby.
Chodźcie tutaj. M szesnaście jakby ktoś chciał.
Give me some cover!
Chodźcie, chodźcie, bo tu się można bronić łatwo.
I now.
Ty, ten jest jakiś opancerzony.
No właśnie.
No i nie przyjdą, no dziady.
Jesteśmy.
Shit.
Gdzie?
Gruby?
In the mood for trouble right now.
Ulepszony gruby.
Leżę.
This is gonna get messy.
Ktoś padł.
Ja.
Gotta take care of this.
Gdzie ty jesteś?
Tobą.
Na górze, na górze. Ja, ja go podniosę, ja go podniosę.
Bo Angela.
Już mam go.
Come on, big guy.
Ale ja podnoszę natychmiast.
Ale po co?
Ogólnie to mam lipę.
A, że to perk.
No.
A, myślałem, że użyłeś tego.
We made it by the seat of our pants.
Apteczki.
But we made it.
Defibrylatora.
Nie, nie. Umiejętność.
Mhm.
Lecę masz.
To brońcie.
Hops.
Bless you, hon.
Ktoś mnie wyleczył? A to ten, bot. Tu jeszcze jedna żyła idzie.
Mhm. O, tutaj.
Sprawdźmy może co jest tam.
Keeping that for me.
Tutaj jest jakaś brońka.
Tu jest, nie?
A A dwanaście.
Zniszczyłem. Zostało gniazdo chyba.
Tak. Dobra, walę.
Ale wytrzymały, co?
You did pass basic training, didn't you, Walker?
Mamy rękę Boba.
Ręka. Świetnie.
This is it.
Myślałem, że broń wybiegała.
Jezu, ja to trzymam w... Ja tym mogę bić!
To co, do schronu? Ręką?
No. Chodzę, chodzę z tą łapą.
<laughs>
To co dalej?
Musimy chyba wrócić tam na posterunek.
A, wykorzystaj rękę Boba, wykorzystaj rękę Boba, aby otworzyć schron. Czyli musimy wrócić tam na posterunek, bo tam było wejście do tego, do
Mm.
Schronu, nie?
schronu.
Mhm.
Tak.
Ale ręka Boba dobrze otwiera.
<laughs> Jak miecz samurajski.
I'll take this.
No, wyposaż się pierw, to później ja. Już? Pobrane?
No.
Nie ma tu żadnej apteki? Tak.
No dobra. To idziemy do schronu, tak?
Tak.
Wouldn't go near that if I were you.
Pamiętacie, gdzie to?
Pewnie gdzieś w tym budynku policji.
Strzelam, że tutaj.
A to nie przez ten magazyn trzeba było przejść? Tędy jakoś?
Hmm.
Molotov here.
O, tędy, dobra, już pamiętam. Tu.
See it?
Dobra, idę tam.
Hey, worm faces!
Tylko musicie poczekać na mnie, bo mi wytrzymałość pada.
Mamy minutę do hordy.
No nie poradzę na to, że babcia biegać nie może.
Teraz wracam.
I will not fall.
Gdzie ten schron był? Na górze. Chodźcie, chodźcie. Skaner dłoni.
Tutaj leżą pieniążki i jakaś broń. Glock.
Handgun.
Always were handy.
Przyłożyłem rękę Boba. Skanowanie ręki Boba trwa. Zeskanowana.
Man, that must really hurt.
I mean, we're not keeping score here, right?
Scared? They better be.
Chodź tu, Gasior. Bo ci zamknę.
Nie?
Dobra. Cyk.
What the fuck happened here? Damn it. We needed these weapons.
Łoki.
Pomocna dłoń Boba.
Pomocna dłoń Boba. <laughs>
Dobra, dajcie mi sekundkę.
Spoko, nie ma sprawy.